Hej, witam was bardzo gorąco, moi drodzy, w drugim odcinku z Age of History dwa. Gramy Polską od roku trzydziestego szóstego i niedawno zakończyliśmy wojnę z Austrią, marionetkowanie oczywiście Czech i tak dalej, i tak dalej. No i powiem tak, boję się Związku Radzieckiego i nie wiem, co mam z nim zrobić. Z jednej strony człowiek chciałby uderzyć stary na Francję i zdobyć Europę, z drugiej strony człowiek chciałby uderzyć na Z S R R, ale ja wiem, że ja sobie nie poradzę z tym, co nie, że tego jest za dużo. Mam bardzo dużo jednostek, bo w ogóle się zjednoczyłem oczywiście z Węgrami i też wam przypominam, że jeżeli chcecie więcej Age of History na kanale, żebyście zasubskrybowali ten kanał i zostawili lajka pod filmem, a na pewno będzie więcej. Zobaczcie, jaką kasę zarabiam. Ogromną. Boże, wezwij do broni przeciwko Indi- Indiom Brytyjskim. Ech, odmawiam. Nie przyjmę wezwania przeciwko Indi- Indiom Brytyjskim, nie? Indie Brytyjskie w ogóle mają tutaj teren stary we Włoszech, to jest też już swoją drogą X D, ale powiem tak, nie jest źle. Panowie, yy, nie jesteśmy w stanie wojny z całą Europą, Związek Radziecki mnie jeszcze nie rozbił i teraz Niemcy prowadzą wojnę z Francją i powiem tak, o Jezus, nie, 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 nie będę dołączał do Włoch, yy, niestety. Yy, trzeba obserwować, yy, co będzie robiła Trzecia Rzesza, bo powiem wam, że yy, no jak oni by wygrali tą wojnę, to bym był troszeczkę bardziej szczęśliwy. Już tłumaczę dlaczego. Ponieważ ja mógłbym wtedy zaatakować i ich praktycznie zniszczyć i wciągnąć do Wielkiej Polski, albo ja też chciałbym zrobić z siebie takiego Master of Puppets tutaj, co nie? Żeby zrobić sobie jeszcze marionetkę z Rzeszy, jakieś oczywiście ładne granice, no bo nie oszukujmy się, panowie, no w tych grach tylko chodzi o ładne granice. Spróbujemy stworzyć jeszcze jakieś królestwo. Tu jest poprawianie relacji. Ja raczej już Międzymorza nie stworzę z tego, co widzę. Mogę opuścić sojusz, wasale uwolnij wasala. Nie będę nic, nie będę nic robił. Ale stary, patrz. Francja upada. Od kogo? Od Hiszpanii. X D. <laughs> Boże kochany, co to jest za gra? Hiszpania podbija Francję, Rzesza się wyzwala i podbija Francję, ale jednak upada od Francji. No i nie oszukujmy się. Moim głównym przeciwnikiem chyba będzie, z tego co widzę, moi drodzy, Związek Radziecki. Ja spróbuję wypowiedzieć wojnę tutaj Bułgarii i wezwać Jugosławię i Czechosłowację, ok? Do tej wojny. Już wam tłumaczę dlaczego, bo ja bym chciał Jugosławię powiększyć, bo im ona będzie większa, im ona będzie lepsza, tym mam wrażenie, że nam będzie łatwiej szło. Dobra, idealnie. Mogę podpisać pokój, rozmowy pokojowe z Bułgarią. Ok. Zobaczmy. Oczywiście zaakceptuję to. Świetnie, stary. Powiększyliśmy Jugosławię praktycznie za darmo. Nic nie musiałem robić, kompletnie nic. Ich powiększyłem. I może jeszcze by Grecję iść?
Cholera, wiesz co ci powiem? Może Jugosławia by sobie poradziła z Grecją? Zaraz zobaczymy. Okej. Czechosłowacja deklaruje niepodległość. Nie no, stary. Nie no, nie no, nie no, nie, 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 nie. Dlaczego? Oni naprawdę chcą robić takie rzeczy chamskie względem mnie? No oczywiście wypowiadam wojnę, no a mam inny wybór, stary. Okej. Dobra. Widzę, że idealnie, że udało się, moi drodzy, zwerbować jednostki, nie? Ale no powiem tak, to troszeczkę mnie zaskoczyło. To tutaj marionetki mogą wypowiadać, stary, niepodległość? Dziwne. Czekaj, jest przejście. Fantastycznie. Wejdź na Pragę. I co? I oni mi wypowiedzieli, e, stary, niepodległość. Ja teraz tutaj wchodzę i ich podbijam, czyli... Czekaj. Czyli to będzie koniec, tak? Czekaj, pyk, pyk, pyk. I co teraz? Wchodzę, pyk. Rozmowy pokojowe. Mm, I co, no? Nie będę żądał wasalizacji, no. Cholera jasna. Znowu mi wy, wypowiedzą wojnę, stary, i będę znowu się werbował i robił dziesięć tysięcy czy piętnaście tysięcy jednostek w jednej prowincji. E, a tak to zobacz. Totalne zniszczenie, rozwiąż armię, dziękuję bardzo, elo żelo. I możemy sobie wybrać, zobacz. Benz, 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 benz. Asymilacja do góry rośnie. Czekaj, Wiedeń. To też byśmy mogli zrobić. Czemu Wrocław jeszcze jest niemiecki w ogóle? To asymilacja jakoś wpływa, że oni e, zmieniają, e, że tak powiem, prędzej czy później flagi, czy coś w tym stylu, że e, stają się moją narodową prowincją. Ej, ładnie to wygląda. Dobra. E, o Jezus, stary. Jugosławia zdominowała Grecję. Rozmowy pokojowe. Wyś... Czekaj, ja bym dla was chciał, żebyście pojedli tutaj, ok? Mhm. Ty, no i co teraz? Czekajcie. Mhm. Czyli ta wojna będzie jeszcze trwała, czy co? Bo ja nie wiem. Poczekajcie. Uuu, wysoka inflacja. No tak, no stary, jak ma nie być inflacji w tym kraju? Jak my... A, bo tu się odpauzowywuje. A to mogę jakoś to klikać? A spacją się klikaturę, dobra. O Jezus, czyli trzeba zacząć wydawać pieniążki, moi drodzy. To wiecie, co ja zrobię? Zbuduję sobie wieżę obserwacyjną, chociaż przy granicach ze Związkiem Radzieckim, żeby to jakoś miało, wiecie, jakoś ręce i nogi, nie? Żeby może nawet widzieć, jak więcej jednostek ta inflacja. Co ja mam zrobić z tymi pieniędzmi w takim układzie, chłopie? Nie wiem, podatki są dobre, mogę je obniżyć. Towary? Nie wiem, inwestycje? Badanka? Może jakaś większa kasa w badanka? Okej. No mam siedemset tysięcy, to wydaje mi się, że to jest dobra kasa. Teraz mogę postawić ultimatum Austrii? Albo wypowiedzieć jej wojnę?
Hmm, czy ja bym chciał ich dobić? No nie ukrywajmy, no chciałbym, no nie ukrywajmy, że to jest to, co kochamy właśnie w takich grach, czyli panowie, e, granice. Ładne granice, ładne, piękne granice. Wielka Polska, no te, tym bardziej, no teraz to jest Unia Węgierska. Ta, czy mógłbym zmienić nazwę tak z ciekawości? Polska-Węgry? Yy, tutaj mogę zmieniać flagi, ale nazwy już chyba niekoniecznie. Poczekajcie, no dajcie się nauczyć tej gry, tak? Uwolnij wasala, przenieś stolicę. Zmień rodzaj rządów. Aha, możemy komunę wprowadzić. O Jezus, już wiem, co będę robił. Nie, no oczywiście żartuję, tak? A da się zmienić... Ty, mogę zmienić Polska-Węgry na przykład na y, Wielka Rzeczpospolita? Wow! Nie gadaj, a da się zmieniać flagi? O Boże, co ty gadasz? Ty, stary, ja odkryłem właśnie Age of History na no... Jezus, panowie, no! Powiedz mi, że to brzydko wygląda. Powiedz mi, że to nie jest piękne. No powiedz mi to, proszę cię. To jest fantastyczne. Dobra, ty, Austrio, bo ty mnie zaatakowałaś z buta, stary, w plecy, zdradziecko, dwulicowo i fałszywie, więc teraz Wielka Austria... O Jezus, ja nie zabezpieczyłem jednej prowincji, nie? X D trochę. Mm, dobra, w Wiedniu weźmiemy trzy tysiące jednostek, chociaż ja uważam, że to jest o wiele za dużo i nie powinienem tyle werbować, no ale... Aha. Akceptuję, dobra, bo to jest pokój z Grecją, więc to nie ma o czym gadać. Dobra, ci uderzyli, ci uderzyli, ci uderzyli. Mhm. I ile mam PiSa? osiemdziesiąt procent. Dobra, podgoń. Dobra, super. Yy, czekaj, tutaj sobie damy to, tutaj punkciki na badanka. Yy, teraz wejdziemy w pokój i jemy Austrię do zera. Kompletnie. Zero litości, panowie. Idealnie. Prosiłbym was y, o wrócenie jednostek i prosiłbym was tutaj też o asymilację później. Uuu, ale panowie, ty! Ajajaj, ale najedliśmy, y, moi drodzy Jugosławie. No to jest mój niby sojusznik. Mam tylko nadzieję, że chłopaki tutaj, y, mimo że są moim sojusznikiem, to będą raczej trzymali gardę, że tak powiem. Mm, czekaj, ulepsz to, ulepsz to, ulepsz to. Fantastycznie. Dobra, niech się to asymiluje. Mam tylko nadzieję, że oni mnie nie zdradzą. Hmm. Jugosławia to byłby dobry dodatek. W ogóle z Francją by się przydało porozmawiać. Czekaj, popraw relacje, ok. Te, te relacje idą do góry. dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć. Czekaj, zaproponuj sojusz, nie zgodzą się. Pakt o nieagresji, wyślij propozycję. I jaka była odpowiedź Francuzów? Zgodzili się Francuzi na pakt o nieagresji, panowie, więc fantastycznie. Może handel byśmy się, nie wiem, złoto za złoto, nie wiem, to Z D? Nie wiem, dam im trochę... Co ja w ogóle zrobiłem? Ja im wysłałem chyba złoto jakieś, żeby mnie polubili. Poprawiajmy dalej relacje.
Mhm. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści procent. Hmm. Relacje, siła cywilizacji i sprzymierzeńcy. Stwórz pakt obronny. Zobaczmy, wysłałem propozycję. Francja? O, zostało tu zaakceptowane. Dobra. Stwórz Unię. Oni się chyba nie zgodzą na Unię z Francją, co nie? No Francja odrzuciła, no to było do przewidzenia. Ja się tu dopiero, wiecie, uczę, że tak powiem, uczę się tutaj dyplomacji. A wyślij prezent. Na przykład chcę im wysłać trzydzieści tysięcy złota. Czy to mi poprawi jakieś relacje? Nie, praktycznie jajo mi to dało tak naprawdę. O, Kanada jest przyjazną y, cywilizacją względem mnie, a to chyba akurat fajnie nawet. Chyba lepiej, żeby cię ktoś bardziej lubił, niż żeby cię nie lubił, co nie? Tak mi się wydaje. Związek Radziecki przesyła tutaj jednostki coraz dalej. No powiem tak, ja tutaj szykuję się chyba wielkie uderzenie na mnie. Mam tylko nadzieję, że nie. Mam tylko też nadzieję, że jakoś to się uda ugrać. Na razie wycofam jednostki i z racji tego, że z Francją mamy jakąkolwiek współpracę dyplomatyczną, to ja nie będę tam nic kombinował. Co to było? Mhm. czterdzieści jeden. Niskie prawdopodobieństwo sukcesu. Ty, Rzesza już praktycznie nie istnieje, X D. Czekaj, wyślę jej ultimatum. Nie mogę jej wysłać ultimatum, bo chyba z nią nie graniczę, nie? Bardzo mnie kusi. O Boże, Związek Radziecki, panowie, werbuje jednostki na granicy ze mną. No to trzeba tutaj troszeczkę, że tak powiem, już czuję, że to będzie atak, nie? Ja już czuję, że to będzie wojna, więc lepiej się tutaj zacznijmy werbować. Lepiej zacznijmy robić cokolwiek. Jakiekolwiek jednostki zacznijmy sprowadzać. Jakkolwiek. Czekajcie, tutaj oczywiście ten, ale ja mam pakt obronny z Francją, więc to jest w sumie nawet lepiej, jakby mnie Z S R R yy, zaatakowało, nie? Tylko, że wiesz, czy ja będę w stanie, zobacz, jak mało kasy zarabiam. Kurde, Polski nie stać na taką armię. Trzeba troszeczkę podatków podwiększyć, żeby to zadowolenie jednak było na plus, ale żeby kasa leciała do góry. Dajmy towary tutaj, zmniejszmy trochę badania, no nie ukrywam. Inwestycje niech będą na równi. Wojsko jest okej, dobra. Więc nie wygląda to źle. Zarabiamy po sześć tysięcy. To, to nie jest zła kasa, nie? Naprawdę to nie jest zła kasa, ale czekaj, jak ja powerbuję tutaj jeszcze dywizję, nie? Ludzi ogólnie, armię, to nie wiem. Jak sądzicie? Myślicie, że wojna ze Związkiem Radzieckim będzie wyniszczająca dla mnie? Bo szczerze, ja mi się wydaje, że ja padnę, nie? Ale nawet tutaj zarabiamy jakąś kasę, więc to jest fajnie. Panowie, i zobaczcie, jaką mamy standing army. To jest w ogóle, zobacz, ile ja mam w ogóle jednostek, stary. I je regularnie werbuję, przy, poprzysyłam je tutaj na front. Tu jest dwadzieścia tysięcy. Powiem tak, nie bez powodu tam stoi dwadzieścia tysięcy jednostek, ok? To zaufajcie, bo tu bym chciał odciąć Rumunię. Okej, dobra.
Uj, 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 dobra. Dobra, okej, dobra. Powiem tak, troszeczkę powoli rośnie kasa, mam, moi drodzy, pięćset tysięcy i zastanawiam się, na co je wydać. Mm, tutaj oczywiście wybuduję farmę, tutaj warsztatów to nabudowałem od cholery, nie? Ale przydałoby się więcej, bo chyba warsztaty dają kasę. Mm, z tego, co kojarzę w tej Age of History, nie? Z tego, co widzę, to ja sobie spróbuję tutaj pobudować jakieś warsztaty, mm, żeby tutaj pieniążki były. I też jak, mm, wydaje mi się, że jak się zasymilują te prowincje, na przykład z Austrii, na przykład z Wiednia i tak dalej, to stary, mam wrażenie, że będzie troszeczkę lepiej finansowo, ale powiem tak, no, jestem trochę zesrany, to nawet bardzo dużo. Pół miliona mam pieniędzy, zarabiam po tysiąc. Hmm. Nie wiem, atakować te Z S R R, czy to będzie samobójstwo dla mnie? To też jest takie nie wiadomo, nie? Bo Z S R R ma, wiecie, problem Z S R R jest taki, że oni mają niekończący się potencjał, czy to ludzki, czy finansowy. Mi się tak wydaje w tej grze. I troszeczkę, no nie ukrywam, boję się zaatakować i zrobić taką, że tak powiem, gojdę, taki wjazd. Przydałby mi się sojusznik, ale kto mnie lubi? Francja mnie bardzo lubi, ale sojuszu nie chce. Co nie? Kto mnie lubi jeszcze? U S A, a sojusz? Sojusz, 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 sojusz. No, beznadzieja. U K e, też kupa. Mm, szukamy sojusznika. Japonia e, też kupa, oczywiście. Jugosławia mnie lubi, e, Kanada mnie lubi, mam tylko sojusz z Jugosławią. Z Belgia też nie chcę. Dobra, panowie, powiem tak. Uff, albo to będzie upadek, albo to będzie wielki sukces armii polskiej. Co nie? Jak pójdziemy na wojnę z Z S R R. Zróbmy to. Królestwo... Boże, chciałem powiedzieć Jezus, Jezus, dziewięć tysięcy, siedem tysięcy. Jak ja mam z tym zawalczyć? Dobra, panowie, wjedźcie tutaj trzynastką, a ty wjedziesz tutaj y, większą ilością jednostek, nie? Wejdź tak. Y, tutaj ruszymy z masowanym atakiem. Ym, spróbujmy coś zrobić takiego. Wejdziemy troszeczkę dalej, nie? Y, tutaj jest dziewięć tysięcy jednostek, to jest bardzo dużo. Dobra, uwaga. Pierwsza, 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 pierwsza faza ataku na Związek Radziecki. Boom. Okej, to się udało. Okej, to wyszło. To też wyszło. Okej, zrypaliśmy im armię, ale tam na południu te dziesięć tysięcy nie wygląda dobrze, nie? Okej, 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 okej. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Hmm, dobra, trzeba to przemyśleć. Tutaj wyślemy piątkę. Tu wyślemy, moi drodzy, tysiąc dwieście i tu tysiaka. Ty ruszysz dalej na Kijów. I ty ruszysz dychą. Ty się cofniesz dwójką i ty ruszysz tutaj, ty ruszysz tak. Wy zostaniecie i mam bardzo dużo pieniędzy na minus. Hmm. Trzeba by było podatki wziąć tak. Ale to zadowolenie to mnie zniszczy. Yy, prawdopodobnie. Czekaj, nie, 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 nie. Ciebie trzeba wziąć i zrobić tak. Tak.
I tutaj spróbujemy się rozejść tymi dywizjami, jak, że tak powiem, najgłębiej możemy, co nie? Wejdziemy tak, wejdziemy tak, okej. A ty pójdziesz tutaj. Nie możesz już, dobra. Okej, dobra, trzynaście tysięcy, tego się nie spodziewałem, że Związek Radziecki mnie zmiażdży po prostu z powierzchni ziemi. E, tu mi się ładnie udało mi się front wytrzymać, ale jak teraz będzie... Mm, stary, jak będzie teraz czas Związku Radzieckiego na wykonanie ruchu, no to właśnie o tym mówię, nie? To jest najgorsze. No dobra, kontrujesz. Tutaj daj dwójkę i ty dasz tu dwójkę, tutaj wejdzie ledwo tysiak, tu idzie reszta. Was muszę zacząć dzielić, żebym nie dokonał tutaj błędu pewnego austriackiego malarza, który też zaczął masowo dzielić armię na różne prowincje i na różne rzeczy i później to wyszło jak wyszło. Ruszamy tak. Dobra, tak. Ty ruszysz tutaj. O, tam było dużo. Dobra, wysyłam tutaj wszystko. Twoje trzy tysiące musi zostać podciągnięte gdzieś, ale nie mam gdzie. Mam jeszcze trochę kasy, więc postaram się... Nie mogę werbować, dobra. Uuu, Jezus, dobra, ale wytrzymałem, stary, nie? O Jezu, ty, ale mnie zmiażdżyli. Ajdź, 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 ajdź. I to właśnie mnie irytuje w tej grze, nie? Niemożliwość stworzenia, że tak powiem, jednego frontu, co nie? Takiego jednego, jednego frontu, że te jednostki gdzieś po prostu walczą w jednym miejscu, a nie, stary, wlewają się do ciebie. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Mm. No, Houston. Mamy, mamy, że tak powiem, lekki problem, Houston. Mm, dobra. Postaramy się tutaj zatrzymać troszeczkę. A tu trzeba ruszać na północ, bo ja widzę, że tutaj nie za dobrze coś idzie. Tutaj mam dwa tylko poziomy na Związek Radziecki. Jezus, ja już nie mam punktów ruchu. Boże kochany, no dobra. Na szczęście Jugosławię wezwałem, ona zajęła Bułgarię, więc yy, to też jest chyba tutaj ok. Mhm. Dobra. Mhm. Tutaj bardzo powoli trzeba. Ok. Czyli ja tutaj zwerbowałem jednostki i jest nawet git. To będę w stanie y, zająć. Tutaj trzeba to przesyłać już. Cholera jasna, no. Ta mapa. Y, trzeba to przesyłać w ten sposób. Wysłać tu, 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 tu. Przechodź na drugą. Ruszaj tu. Mm, mam trzysta tysięcy. Dowerbuj mi jeszcze trójkę. I szóstkę w Wilnie. No nie wiem. <clears throat> Ten front to wygląda tak jak pół dupy z zakrzoka, nie? Wiesz, o co chodzi? Jak to się tak głupio mówi.
Nie mogę już nic powerbować, bo jestem w totalnej, totalnej dupie, że tak powiem. Ale ta wojna z Z S R R była głupia. Jezus, trzeba było uderzyć na Francję, bo a, mniejszy front, mniejszy potencjał i prawdopodobnie lepiej by mi poszło, ale ja jak zwykle w gorącej wodzie kąpany. Dobra, uwaga. Wy, tutaj trójeczka, ty się cofniesz tu. Tu jest czwóreczka. Ty go wesprzesz tysiakiem i ruszasz na Sumy. Ty ruszasz na Dniepropietrowsk i niech ruszy tutaj dwa coś. Twoja siedem stów rusza, wy, wy macie rozkazy. Ty ruszysz tu. Wasze jednostki muszą się gonić na front. Chociaż nie, stop. Rozwiąż armię nie mogę. Czekaj. trzy tysiące. Czekaj, rozwiąż armię. Hmm. Dobra, leć tu. Okej. Tutaj twoje sześć tysięcy i siedem uderza, bo tu jest bardzo ważna bitwa. O Jezus, ale to taka jeszcze taka bardzo ważna, ważna. Ja już nie mam co werbować. O Jezus, dobra. Ty, udało mi się ich zatrzymać, co ciekawe, ale o Jezus, Związek Radziecki idzie z ofensywą. Oj, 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 oj. Front nie do zatrzymania, nie? Tak szczerze, front kompletnie nie do zatrzymania. Yy, totalnie. Czekaj, może wejdziemy coś takiego. Okej, okej, okej. Powiem tak. Wygląda to beznadziejnie i nie ukrywajmy, jest tragicznie. Wyślemy tutaj tysiąc parę jednostek, tu wyślemy siedem koła, tu wyślemy trójkę. Yy, tutaj mamy, też widzicie, te dywizje gdzieś idą, nie? I ja nie mam kompletnie pojęcia, jak je złapać, bo nie mogę, dopóki oni nie dotrą chyba do celu. Tutaj są wojska, to też chciałbym wejść tak. Tutaj wejdźmy na Chersoń. Tutaj się może... Zróbmy to, co oni, nie? Rozjeżdżajmy się jak gangrena po prostu. Na każdą prowincję, nie? Rozjedźmy się w ten sposób. Zobaczymy, co się w ogóle wydarzy. Podejdziesz tutaj. Ajajajć. Ajajajajajć, Coco Jumbo. Teraz, gdzie najgorszy, yy, gdzie najgorszy jest front i gdzie jest najgorszy Związek Radziecki? Hmm. Czy tutaj? Czy tutaj? O, te dywizje idą tutaj, one będą w stanie to spacyfikować. Chyba trzeba ich tutaj zatrzymać od pójścia w głąb. Niestety nie mam już punktów ruchów. Dobra, zobaczymy. Punktów ruchu oczywiście. Mm, oj, Związek Radziecki robi mobilkę. Mhm. Widzę to. Mhm. Ale ładnie wejście tam. Dobra. Dobra. Mhm. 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 Idealnie. Dobra.
Wejdź tak, wejdź tak. Ty idziesz tu. Ty idziesz też tu. Ty idziesz, czekaj, zrób tak i tak. Ty idziesz tu i ty idziesz tu, bo wy razem się złączycie i pójdziecie później na północ. Yy, tutaj są jakieś jednostki. I tutaj by się przydało coś podwerbować, chociaż w tych dwóch prowincjach. Co nie? Tutaj damy trójeczkę i tu damy dwójeczkę i tutaj też zwerbujemy. Pyk. Okej. I teraz tak. Hmm, pomyśl, Łukasz. Lepiej by było ich odciąć jednostkami w ten sposób. A, nie mogę wyprowadzić ofensywy, bo za mało punktów ruchu. Ty, ale no nie wygląda ta wojna źle tak naprawdę, nie? Nie wygląda źle ta wojna, moi drodzy. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Zostawcie lajka, piszcie porady w komentarzach, moi drodzy. Jak widzicie, jestem nowy w Age of History i dopiero staram się zrozumieć tę grę i jakoś iść do przodu. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka. Jeżeli ktoś z was nie subskrybuje, też serdecznie zapraszam. Nic was to, nic was to nie kosztuje, a mnie to motywuje. Dzięki za uwagę. Słyszymy się w następnym odcinku.